Została już tylko księga Briar.
Czyli co, jeśli Apple siedzi w mojej historii i jeżeli zasnęła, to, to nigdy nie odnajdzie strony. Muszę jej jakoś pomóc.
Briar, czekaj! To zbyt niebezpieczne!
Ja muszę to zrobić. To jest moja najlepsza przyjaciółka. Dobra, pora zakończyć ten rozdział. Apple! Patrzcie, udało jej się! Apple, Apple, obudź się. No obudź się!
Briar, ty, ty mnie uratowałaś.
No oczywiście. Jesteśmy przyjaciółkami.
Na zawsze i do końca.
Ej, to wcale nie wygląda jak Wielka Księga Legend.
Czytaj, co jest napisane?
Przywróć mowę, wróćcie słowa. Niech znowu mówi znana wam osoba.
Chyba nic się nie stało.
Ja sądzę inaczej. Znalazłyście wszystkie strony i złamałyście moją klątwę.
Mówi, że znalazłyśmy strony. <gasps> Giles, ty umiesz mówić! Znaczy, tak, że cię znowu można rozumieć.
Tak, zgadza się, Madeleine. I właśnie za to ci dziękuję. Wszystkim dziękuję. Trzeba było nie lada odwagi, by uporać się z waszymi zadaniami. Ale wszystkie dzielnie poradziłyście sobie w opowieściach.
Ale, panie Grimm, my już wszędzie szukałyśmy Księgi Legend. Wie pan, gdzie ona jest?
Nie, ale za to wiem, kto ją zabrał.
Kto?
Zabrała ją zła królowa.
Moja matka? Moja matka ukradła Wielką Księgę Legend. Serio? Dlaczego?
Niestety tego nie wiem, ale powiem wam za to to. Lata temu twoja matka próbowała się wydrzeć poza swoją historię i szerzyć zło w innych opowieściach. Ja i mój brat powstrzymaliśmy ją.
Ale, ale dlaczego trafiłeś tutaj?
To ciekawa sprawa, właśnie przez mojego brata.
Co? Jak to?
Ech, pozwólcie, że coś wam opowiem. Bardzo dawno temu, kiedy mój brat i ja byliśmy jeszcze chłopcami,
Giles? Tak bardzo cię przepraszam. Już zawsze będę słuchał mądrości opowieści. Obiecuję.
Zawsze bardzo szanowałem mądrość baśni i opowieści, ale byłem też zdania, że każdy z nas powinien móc zapisywać swoje własne przeznaczenie.
I dyrektorowi to się nie spodobało, tak?
Tak, właśnie tak się stało. Rzucił na mnie klątwę bełkotu i zamknął tutaj, na dole.
Ale teraz klątwa już nie działa.
Wiem. A to wszystko dzięki wam, dziewczęta. Dziękuję. A teraz chodźcie. Obchody dnia koronacji już zaraz się zaczynają.
Znaczy, że idziesz z nami?
Nie, no nie, skąd? Wiecie, ja już od wieków nie byłem na przyjęciu. Nie wiedziałbym, w co mam się ubrać.
Pomożemy.
Dość! Mówiłam, że dość! Nie rozumiesz?
Hej, Briar, pomożesz mi tu z włosami?
E, jasne. Już idę.
Witam was serdecznie. Rozpoczynamy obchody Dnia Koronacji. Jak tradycja nakazuje, wspominać będziemy nasze baśnie i tych, którzy byli przed nami.
A zaraz to, na co czekacie, czyli wybór króla i królowej baśni. Ale najpierw pora rozkręcić tę imprezę na maksa. No dalej!
Cerise.
O, cześć, Daring.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że, e, no, że bardzo cię przepraszam, że uznałem cię za bezbronną damę i to w opałach, a tak w ogóle to uratowałaś nas tam na boisku.
O, dzięki.
To zatańczymy?
A nie ma kilku innych dziewczyn przede mną w kolejce?
Ale wolę zatańczyć z tobą.
E, Pani Jago?
Tak, moje dziecko?
To, to zdjęcie, to wygląda trochę jak moja komnata, ale co to były za osoby?
Czekaj, to zdaje się jest czerwony kapturek i tak, to jest zła królowa. Panno Beauty!
Cedar, masz te swoje prawdomówki? Mogłabym je pożyczyć? To przecież wielka księga legend.
<clears throat> Witaj, Apple. E, I panno Queen.
Panie dyrektorze, ja wiem, że pan się na mnie gniewa.
Ujmując to delikatnie.
I bardzo mi przykro. Ja naprawdę bardzo chcę złożyć ten podpis w księdze.
Naprawdę? Chcesz?
Tak. Jeśli tego nie zrobię, wizja, którą widziałam w lustrze, się spełni.
Raczej studni. Widziałaś to wszystko w studni.
<laughs> Nikomu nie powiedziałam, że widziałam to w studni. Co oznacza, że wie pan o tym tylko dlatego, że pan umieścił tam wizję.
Aj, panie dyrektorze, to było niewłaściwe.
No, ale <clears throat> Zrobiłem to, by chronić nasze opowieści.
Raven powinna podejmować decyzję sama. Chciał ją pan zmusić do przyjęcia pana wizji.
Możemy być i dobrzy, i źli. Szczęśliwi i smutni. Być royalsami i rebelsami, a wszystko to może dziać się jednocześnie.
Giles? Ale to jest niemożliwe.
Witaj, mój bracie. Stęskniłem się za tobą. I chciałbym ci wybaczyć.
Też za tobą tęskniłem. Czy możemy odwrócić stronę i rozpocząć nowy rozdział? O, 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 o.
Chyba nie wrzuci księgi do studni, co nie?
Ona po prostu nie chce stracić swoich przyjaciół.
Ale popełnia błąd.
Wkrótce się o tym przekona. Historia Briar się jeszcze nie kończy. Co więcej, w kolejnym rozdziale.
Hej, cisza! Nie zdradzamy dalszej części.
A teraz wybierzemy w końcu króla i królową baśni. Nasi eksperci od lusternetu podadzą nam wyniki.
No dawaj, powiedz im, Humphrey. Ja? Myślałem, że to ty je policzysz. To jest twoje zadanie. Musiałem postawić na nowo stronę na serwerze po tym, jak go spaliłeś. Ja? No wiesz co?
No nic, macie jeszcze czas, żeby oddać głosy. Odpalcie lusternet, zalogujcie się na Bajkobuka i hop do przodu. Wkrótce ogłosimy zwycięzców. Bądźcie czujni, a tymczasem mam tu dla was hit na parkiecie. Udanego dnia koronacji!
I udanej zabawy.
I czego się dzisiaj nauczyliśmy? Że nie ocenia się księgi po okładce.
A już na pewno nie księgi z baśnią.
Właśnie to powiedziałam. Musisz powtarzać wszystko, co powiem?
Ależ przestań, ja tylko wyjaśniłem.
Dobrze wiesz, o co mi chodzi. Już to przerabialiśmy.
O co właśnie chodzi w opowiadaniu historii.
Wiele razy. Nie musisz mieć zawsze ostatniego słowa.
Ale ty oczywiście musisz mieć.
Zgadza się.